Zespół Szkół Budowlano-Energetycznych zaprasza. Szkoła co roku przyciąga uczniów bogatą ofertą zarówno w zasadniczej szkole zawodowej, jak i w technikum. W szkole zawodowej zespół szkół kształci na kierunkach murarz-tynkarz, stolarz, tapicer, cieśla, dekarz, monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie, monter sieci instalacji i urządzeń sanitarnych. Interesujące kierunki czekają również w technikum. Technik budownictwa. W ramach tego kierunku uczniowie projektują obiekty w programie AutoCAD. Poznają nowoczesne technologie wykonywania robót budowlanych, uczą się kosztorysowania. Technik geodeta. Kierunek ten umożliwia uczniom pracę z najnowocześniejszym sprzętem geodezyjnym, korzystanie z komputerowych programów geodezyjnych i projektowych, a także łączenie teorii z praktyką podczas zajęć realizowanych w terenie. Technik architektury krajobrazu przygotowuje uczniów szkoły do planowania i projektowania terenów zielonych, nadzorowania i pielęgnacji parków, posługiwania się dokumentacją projektową oraz zakładania trawników i kwietników. Technik elektroenergetyk transportu szynowego. Kierunek ten przygotowuje uczniów do organizowania pracy przy przeglądach, naprawach taboru kolejowego, organizowania i prowadzenia ruchu pociągów, obsługi urządzeń sterowania ruchem kolejowym i łącznością, a także nadzorowania prac przewoźników na stacji kolejowej oraz planowania przewozów pasażerskich i towarowych. Uczniowie są objęci systemem stypendialnym ufundowanym przez PKP Polskie Linie Kolejowe. Nowością w Zespole Szkół Budowlano-Energetycznych jest kierunek technik gazownictwa z branży energetycznej. Specjalizuje się on w sieciach i instalacjach gazowych. Eksploatuje, ocenia ich stan techniczny, przeprowadza przeglądy, naprawy, konserwacje i remonty. Rozdziela, zleca i nadzoruje wykonywanie robót montażowych i ich odbiór. Prowadzi dokumentację budowy. Opracowuje projekty instalacji gazowych. W Zespole Szkół Budowlano-Energetycznych uczniowie mogą rozwijać swoje zainteresowania między innymi na zajęciach z rysunku odręcznego, programu AutoCAD oraz zajęciach budowlanych, a także realizować swoje pasje sportowe, uczestniczyć w atrakcyjnych zajęciach unijnych w ramach projektu Leonardo da Vinci i odbywać praktyki zawodowe w Niemczech, Anglii i Finlandii. Z nami zaplanujesz swoją przyszłość.
Blackbirds flock, time passing with the wind.